No cześć, dzisiaj znowu wydawnictwo Olesiejuk. Ponownie Beatrix Potter, tym razem Hilda Kałużanka i inne historyjki. Tak samo jak przy Króliku Piotrusiu, bardzo fajne wydanie. Okładkowo się różni, co jest na plus. Tutaj również jest sześć historii. No i tak samo jak w Króliku Piotrusiu mamy bardzo fajne ilustracje, bardzo fajne historyjki, w prosty sposób napisane, przystępne dla dzieci, które potrafią czytać lub zaczynają czytać samodzielnie. Również dla dzieci, które nie umieją czytać, to jest bardzo fajna pozycja, żeby im poczytać na dobranoc albo w ciągu dnia. Bardzo ciekawe są te historie, no i dość pouczające. Jeżeli chodzi o same wykonanie książki, twarda okładka u mnie to jest podstawa, no bo wychodzę z założenia, że dzięki temu książki wytrzymają dużo, dużo dłużej, a dać parę złotych więcej za to, że mamy parę lat więcej książkę, trudniej się zniszczy, to jest na pewno duży plus. No książkę polecam, tak samo jak Piotrusia Królika. Wydawnictwo Olesiejuk się tu postarało, więc naprawdę wydanie twarde, bardzo fajne, pasujące do poprzednich książek, więc nic tylko brać, czytać. W księgarniach jest ich dość sporo, widziałem, więc jeżeli ktoś chce, jest zainteresowany, to polecam zakup. Dzieciom na pewno się spodoba, a my na pewno z nimi miło spędzimy czas czytając wspólnie. No tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.